Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czołem, witam w Starym Wspaniałym Świecie. Czym właściwie jest dla mnie Stary Wspaniały Świat? Czy chodzi o broń palną? Czy chodzi o wyprawy do Laponii, czy w góry skaliste gdzieś w dalekie, odludne rejony? Czy może chodzi o coś innego? Jak sądzicie? Napiszcie może w komentarzu, w tej chwili zapauzujcie, napiszcie w komentarzu, o co chodzi w Starym Wspaniałym Świecie i zobaczcie, czy macie rację. Czy rzeczywiście udało mi się przekazać istotę tego, co tutaj robię. No dobra. Stary Wspaniały Świat to jest dla mnie odtwarzanie trudności życia, podróżowania, przebywania pod gołym niebem, które były kiedyś. Od wielu lat się zastanawiam, jakby to było pozbyć się tych wszystkich udogodnień współczesności i wyruszyć w podróż w czasie. Nie mieć plastiku, nie mieć elektroniki, radzić sobie tak, jak radzili sobie ludzie na początku XX wieku, czy w połowie XIX wieku. I z tego powodu tak naprawdę na przykład to, czy sprzęt jest klimatyczny, czy jest taki, jaki był dokładnie w XIX wieku, czy w XX wieku, to dla mnie nie ma aż takiego znaczenia. Może to być dla mnie sprzęt współczesny, ale jeżeli jest wykonany ze naturalnych materiałów, w sposób starodawny, także przedstawia sobą taką samą trudność, czy taką samą łatwość użytkowania, jaka była kiedyś, to dla mnie jest wystarczający. Ten klimat, ta cała otoczka, która za tym idzie, to jest bonus. To jest wspaniały bonus, ale to mimo wszystko jest dodatek, to nie jest istota sprawy. Zabierałem siebie, a więc i przy okazji was, na takie podróże, gdzie podróżowałem ze starodawnym sprzętem i wiek był powiedzmy XIX, XX. Nie dbałem o dokładność historyczną, nie starałem się odtworzyć żadnej konkretnej epoki, dlatego ten mój sprzęt jest taki trochę od sasa do lasa. Niektóre rzeczy są współczesne, inne rzeczy są z połowy XX wieku, inne rozwiązania są dużo starsze. Ale jeżeli jesteście ciekawi, a ja jak najbardziej jestem ciekawy, jakby to było obozować w dużo starszym stylu, na przykład 1000 lat temu, i do tego jeszcze przy okazji mieć właśnie w bonusie nie tylko klimat, ale jeszcze wierność historyczną. To znaczy, żeby rzeczywiście ten sprzęt był dobrany tak, na podstawie źródeł historycznych, na podstawie wykopalisk, jak to mogło wyglądać w X wieku czy XI.
No to dzisiaj Was zapraszam na wyprawę. Pojechałem znowu do stadniny koni huculskich w Nielepicach pod Krakowem i tam spotkałem się z rekonstruktorami, którzy właśnie zajmują się rekonstrukcją podróżowania, obozowania, w ogóle życia na przełomie X i XI wieku, gdzieś tutaj w naszych rejonach. I poszliśmy na rajd konny, czy pieszo-konny. Był jeździec, był człowiek, który prowadził konia jucznego, czyli ja, i był też piechur ze sprzętem z X wieku, który niósł wszystko na plecach. Zapraszam serdecznie. Skrywało się z klimatem.
Od tej strony.
Przyjemniej niż gdzieś w dupie i one będą miały coś do jedzenia. No i powrót ten sam. I z tego punktu, bo to też jest w sumie punkt widokowy, tylko nie jest zaznaczony na mapie.
Tam na zachód.
W tą stronę widać KS, na południe widać KS, KS-ówkę, bo jest za Czułowem, nie? Gdzieś tu.
Mhm.
O. No w tej chwili nie mamy.
No proszę, proszę, pod chujaszczyk.
Mniej.
To muszę.
O kurde, pokochał cię.
Chodź, idź stąd, wynocha. Naprawdę, bardzo cię lubię, jakbym nie był uczulony. Tam cię zabrał w ogóle na spanie, ale nie mogę.
Dopiero się pojawia smażenie rzeczy w XIV wieku, XV, nie od smażenia ryb, wtedy się pojawiają patelnie pod to.
To dziwne, okej.
No. I raczej wszystko było albo gotowane, wrzucane do jednego gara,
A pieczenie?
no ewentualnie pieczenie, no.
Okej, a smażenie dopiero później.
To było Smażenie później się pojawia jako ten, no i mięso smażone jeszcze później niż ta ryba smażona, która była jakimś tam pierwszym przysmakiem.
To możemy posmażyć. Hendogo. Nikt mi nie uwierzy. Założyłeś tylko do sceny, nie ma dziury.
No dobra, sprzęt był mieszany. Mój był powiedzmy taki dwudziestowieczny, XIX-wieczny, XXI-wieczny, ale tradycyjny, a sprzęt chłopaków był z X-XI wieku, z obszarów Rusi Kijowskiej, z tego co pamiętam. I tak dzieliliśmy się tym sprzętem. Oni mieli swój, ja miałem swój. Ugotowaliśmy zupę, która była w garnku współczesnym ze stali nierdzewnej, ale o kształcie powiedzmy tradycyjnym, ale za to składniki tej zupy były już średniowieczne. W średniowieczu nie znano na przykład ziemniaków, nie znano włoszczyzny, więc jedliśmy zupę na boczku, na smażonym selerze, Była tam też soczewica jako wypełniacz i zupa zupełnie bez ściemy była przepyszna, szczególnie taka na ognisku, smakująca ogniskiem, smakująca mrozem, który nas otaczał, wypełniająca gorącą strawą brzuch po całym dniu ciężkiej pracy. Była przepyszna, bez żadnej ściemy. Bez żadnej ściemy też było strasznie zimno na tym obozie. W następnych krótkich odcinkach, które pojawią się na kanale w następną niedzielę i przyszłe, pokażę Wam dokładnie sprzęt piechura. Nasz piechur opowie dokładnie o każdym elemencie swojego sprzętu, jak sobie radzi, jaki ma ubiór, jak śpi w takiej temperaturze, kiedy jest mróz na dworzu. I będzie też sprzęt konnego, jak go przewozi i jak sobie radzi podróżując z koniem. Będzie też odcinek o robieniu gulaszu z barana na ognisku, łącznie z ćwiartowaniem i przygotowywaniem mięsa, duszeniem i pożeraniem ze smakiem. Zapraszam.